Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Bloxa i próbujemy wbić nową mapę, czyli Zeusy. Ym, Więc dzisiaj będziemy, będzie trochę granka. Ym, Jak widzieliście, nowy short ym, był norma, wbiłem normalnie czterysta level, więc no jak ktoś nie oglądał, to sobie proszę wbić na chwilę. No, czterdzieści osiem czy ileś tam sekund trwa, nie ma bossa jak zawsze. Ym, idziemy właśnie sobie teraz trochę pobijać tych leveli, bo chciałbym tutaj właśnie pokonać ich. Tych Fishman Commando, czy jak oni się tam nazywają. Spadł jak zawsze. Oni po prostu nie umieją się za bardzo bić, bo oni bo spadają jak ja tam.
A nie mam pojęcia, na której leży
No na razie dobrze mi idzie.
Szukaj.
Mi kiedyś takie coś zdarzyło. Ja po prostu wyszłam za tą barierę, jak, nie wiem jakim cudem, ale wyszłam za tą... O, pokażę wam. Wyszłem za barierę i teraz patrzcie na to. Wyszłem za barierę. Po prostu wystarczy, że tutaj tak wejdę. Oj, i jestem poza barierą. Właśnie, jeśli ktoś nie wiedział tego sekreta, czy jakiegoś po prostu, jakby, po prostu tej rzeczy, no to, no jak zawsze. Po prostu sobie róbcie i sprawdzajcie, czy to serio działa, bo ja po prostu, u mnie może działa, nie wiadomo. Oczywiście jak zawsze musimy też tych... Ła, ty! Aurum cię zaraz potraktuję. W ogóle zdobyłem ostatnio z moim kolegą ten miecz, to jest szabla w ogóle. Szabla. Z tego bossa na dżungli, który jest ukryty w tym, w, w ścianie, potrzeba taki klucz. To ja to z kolegą ostatnio zrobiłem. Dobra, pokonany. W ogóle yy, zobaczcie, jakie, zobaczcie, jakie mam w ogóle rzeczy.
A co ja w ogóle charakterystyczne zostaje z tym telewizjowo, albo babcia na Leży z gościem, który gada farmazonie, nie?
Ja po prostu sobie ciągle gram, gram, gram i trochę, trochę sobie tam wbiłem już leveli. Nawet mam kilka tych serduszek, tutaj tych, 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 tych.
Jako dziecko, o której ty idziesz do szkoły, tu jedzie za autobusie zaraz. Że Monika aż się przeraziła.
I tutaj mam też dużo tych fruit, znaczy nie dużo, miałem więcej, ale ja robię taki specjal, znaczy ja będę robił specjal na sto subów, ym, gdzie będę po prostu, będę jadł wszystkie fruity, a potem będę na wszystkich bossach, będę robił właśnie, znaczy będę robił specjal też na sto subów, czyli że będę oczywiście to robił.
Że ja też się wtargnęłam i poszła dalej. I podobno gość się zapiwa, e, nie to oczywiście w ogóle.
I też będzie w ogóle zamiast specjal, to po tym jak wbiję sto tysięcy, znaczy nie sto tysięcy, tylko sto subów, sto subów, subskrypcji, to wtedy robię taki jakby, po prostu jem wszystkie teraz owoce i po prostu, ym, po prostu sobie wbijam je na maksa i potem będę właśnie robił takie coś, że będę taki odcinek i będę ze wszystkimi bossami się nawalał, ciągle, znaczy bił, znaczy się. Będę się ciągle z bossami bił i Po prostu będę się z nimi bił, a w ogóle to będę się po prostu z nimi bił. Ała, kurde, zginę zaraz. W ogóle dropnąłem z Magma Admirała taki pistolet magmowy, magmowy blaster. Dobra. Ja zatrzymam ten film, za chwilę będzie drugi part, bo muszę jeszcze powbijać, a no długo to potrwa, wbijanie tego levela na kolejny świat, więc no widzimy się za, jak po prostu wbiję i po prostu będziecie widzieć. Jak będę miał ostatni level, to wtedy zrobimy. No i lecimy po prostu.